Witam Was serdecznie wszystkich. Mam nadzieję, że w Waszych rodzinach y, język polski rozgaszcza się, rozgaszcza się i jest takim e, Waszym przyjacielem już. I też pojawiłam się tu, żeby Was zaprosić na kolejne warsztaty po, po, po i wytłumaczyć, dlaczego warto jeszcze raz spróbować, jeszcze raz dołączyć. E, Więc mam nadzieję, że e, te kilka zdań wytłumaczą Wam, dlaczego warto wziąć udział w tych warsztatach, bądź nawet wracać do nich kilkukrotnie, do tego, co już macie. Przypominam się, że albo wracajcie do tych zadań, które e, znacie, albo zapraszam jeszcze raz, żeby sobie utrwalić, żeby sobie przypomnieć, bo wszyscy wiemy, że konsekwentne działania to nasz klucz do sukcesu. Wiemy o tym, tak? Powtarzanie, więc też powtarzanie różnych warsztatów dają możliwość tobie i dziecku jakby dostarczenia tych okazji do przełamywania barier językowych, jeżeli jeszcze one są. I do swobodnego potem używania języka polskiego w codziennych sytuacjach. Jak ta swoboda może być wprowadzana, będę mówiła na kolejnych warsztatach. I odpowiem też na pytania, które się pojawiają w różnych miejscach o te warsztaty. Po pierwsze, skróciłam warsztaty do pięciu dni, bo tam właśnie sobota, niedziela była taka trudna, więc mamy pięć dni. Live'y będą w tym razem wieczorem albo będą nagrane filmy, będę je wrzucać. Zadania będą się pojawiać na grupie i były pytania, czy będą takie same warsztaty. Słuchajcie, czy one będą takie same? Nie, bo nigdy nie są takie same, nawet jak jecie pączka, to nigdy nie jest taki sam pączek, jak był wczoraj, przynajmniej w moim wydaniu zawsze jedzenie jest nieco inne. Zadania będą takie same, czyli pięć wybranych z tamtych siedmiu. Będzie pięć zadań codziennie, będą takie same, ale będzie to samo, tylko inaczej, jak to zwykle mówię. Mm, Czyli zupełnie inaczej będziecie podchodzić do tych zadań, jeżeli już wiecie cokolwiek, już wiecie, jak wasze dziecko reagowało. Będziecie skupiać się na innych rzeczach. Będziecie się skupiać na tym, żeby wprowadzać ten nawyk, bo taka regularna praktyka będzie pomagała w tym naturalnym przyswajaniu języka, bo te naturalne sposoby już zauważyłyście, wiecie, jak, jak one funkcjonują i jak można je takim małym guziczkiem wcisnąć i wykorzystać, coś zrobić. Ale tak jak było, bez stresu, bez wymuszonych lekcji, czyli stawiamy na autentyczne, codzienne, zwykłe, normalne sytuacje komunikacyjne i do tego dodajemy te proste zadania. Myślę, że to jest proces, który wymaga czasu, tak? Im częściej będziecie powtarzać te ćwiczenia, tym język lepiej się zakorzenia w życiu dziecka. Będziecie mogli wrócić, mogły, mogli wrócić do e, motywacji płynącej z poczucia grupy, bo wiecie, jak było, jak grupa funkcjonowała codziennie, a potem jak coś się stało, jak ja zniknęłam, jakoś nic się takiego nie wydarzyło. E, nie wiemy, czy te zadania w waszych rodzinach funkcjonowały, czy, czy miałyście siłę, czas, radość z tego, żeby coś robić dalej? Nie wiem. Kilka osób się odzywało, coś wiem, ale w większości yy, nie wiem. Więc jeżeli potrzebujecie poczucia takiej motywacji płynącej z bycia w grupie i pracy w grupie, no to warsztaty to nie tylko ta wiedza, ale też wsparcie tych innych rodziców, a raczej tego, że oni działają. I wtedy mierzycie się z tymi wyzwaniami, z podobnymi wyzwaniami. Wracając może do tych niektórych tych samych osób, yy, wzmacniasz te relacje, czerpiesz inspirację od tych osób i widzisz, że niektóre są na różnych etapach tego procesu i wiesz, że aha, to mi też kiedyś się uda być na tym etapie. Aha, ja też tam byłam kiedyś, yy, a teraz już udało mi się to i tamto. Więc to jest bardzo mm, dobrze działające na niektóre osoby. Każde wejście na takie warsztaty to nowy poziom. Za pierwszym razem skupiałyście się na tych podstawach. Jak to zrobić, na takich, um, na takim warsztacie, czyli jak, na narzędziu, jak to zrobić. A teraz już możesz się skupić na szczegółach i takim głębszym zrozumieniu mechanizmów językowych i to jest ważne. Dzieci rozwijają się dynamicznie, więc jak coś kiedyś było wyzwaniem, to po czasie już nie jest, tak? Jeżeli pytałyśmy, czy chcesz bułkę, czy chleb, to nie będziemy pytać przez pół roku yy, i liczyć, że to jest nowość, tylko to coś, to już jest stare. Wprowadzimy coś innego, zobaczymy, na których obszarach życia warto język polski wszczepiać. Więc to, co kiedyś było wyzwaniem dla dziecka, po czasie staje się takim naturalnym krokiem i oczekujemy jakby dalszego postępu. Każde dziecko rozwija się in, y, inaczej, więc to indywidualne tempo i elastyczność jest dla nas bardzo ważne, więc co się podziało, zobaczyć, zobaczyć, jak to funkcjonowało i wracając do warsztatów, możesz dostosować metody do tych aktualnych potrzeb i wyzwań dziecka. Może za pierwszym razem coś nie zadziałało, prawda? Były takie osoby. Zapraszam, spróbujesz ponownie, ale z taką perspektywą e, osoby, która już wie, co robi i z takim większym doświadczeniem. E, wiecie już, że nie musicie tworzyć sztucznych sytuacji do nauki, bo nauka dla nas, nauka języka to jest codzienność. Czyli wy wprowadzacie w język polski, nie uczycie języka polskiego. Warsztaty uczą was, jak wpleść ten język polski w takie codzienne, zwykłe rozmowy i czynności. I właśnie to, jeszcze raz powtórzę, sprawia, że dziecko przyswaja naturalnie, jakby tego nie zauważając. A więc zapraszam, zapraszam, jeżeli ktoś z Was czuje, że chce jeszcze raz taki tydzień ze mną spędzić, to zapraszam już od poniedziałku. Zapraszam, spróbujcie. Potem będę zapraszać na, na dłuższy po, po, po max, bo wiele osób o to pytało, czy mogłoby być trochę dłużej. Na razie te krótkie warsztaty się sprawdzają świetnie i będę je kontynuować. Na razie są te same zadania, ale w tym Po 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 Max będą, będzie ich więcej i będą inne. Zapraszam, spróbujcie, jeżeli tylko czujecie, że to Wam pomoże i Waszej rodzinie.
Co jeszcze? Jakieś jeszcze takie organizacyjne albo myślę, że jeszcze, jeszcze raz to jest może takie ważne, że mm, za każdym, za każdym razem, jak będziesz uczestniczyć w warsztatach, zauważysz, że widzisz coś nowego u dziecka. Widzisz te mechanizmy w inny sposób. Więc dziecko niektórych rzeczy już może, niektórych, niektórych sformułowań, form gramatycznych może używać swobodniej. Może język polski wchodzi w, w, w rozmowę. Może widziałaś jakieś subtelne zmiany w nastawieniu do języka. To jest niezwykle istotne. I powtarzanie takich warsztatów daje ci przestrzeń na testowanie kolejnych różnych metod i wybór tych, które najlepiej zadziałają w waszej rodzinie, no bo wiemy, wszyscy jesteśmy inni i potrzebujemy czegoś innego. Myślę, że im wcześniej się, im częściej się wraca do różnych strategii, jeżeli one są efektywne, no to my ćwiczymy i widzimy, kiedy jest czas na zmianę. Dodatkowo to kolejne wejście Was na te warsztaty to będzie ugruntowanie takich nawyków i lepszego zrozumienia jakby Waszej roli w wspieraniu dziecka w języczności. Będziecie widzieć te kroki wasze wielkie, milowe, że się, co się udaje. I wiecie przecież, że te warsztaty to jest mało teorii, ale, ale jest coś, ale dużo praktyki, więc myślę, że ta praktyka w, porów- w, w, w połączeniu z tym doświadczeniem, które już macie, bo uczestniczyliście w P O P O P O, da duże rezultaty. No i oczywiście będziecie mogli zadać mi pytania i będziemy razem dochodzić do zrozumienia niektórych procesów, o, które się będą pokazywały w trakcie. Zapraszam jeszcze raz serdecznie. Bardzo się cieszę z każdej osoby, którą jeszcze raz spotkam. Do zobaczenia już za kilka dni.